Cześć, tutaj Maja Finlayson z Jestem Kreatorem i zapraszam Cię do filmu, gdzie dzisiaj opowiem o tym, jak szczury pokochały swoje życie i dlaczego to ma tyle wspólnego z naszym życiem. Zapraszam! Że chcę powiedzieć o eksperymencie, który przeprowadził pan Bruce K. Alexander w siedemdziesiątych latach. To trwało latami i to były różne eksperymenty. Chodziło w nich o to, żeby zobaczyć, czy szczury uzależniają się od różnych narkotyków. W tamtym czasie to była heroina, później używano morfinę, żeby sprawdzić, co ma wpływ na uzależnienie. Sprawdzano w różnych warunkach różne sytuacje, jak szczury reagowały. I dlaczego to jest takie ważne? Bo w tym doświadczeniu pan właśnie, który, którym o tym mówię, poszedł dalej. I on stworzył coś takiego, gdzie najpierw naukowcy zrobili coś takiego, że generalnie szczur nie miał miejsca do zabawy, do niczego, po prostu miał tylko dostęp do narkotyku i po prostu brał ten narkotyk zazwyczaj aż do śmierci lub do typowego uzależnienia. Natomiast była to nienaturalna, nienaturalne środowisko, tak? Czyli szczury, tak jak my, są społeczni, chcą być w relacjach z innymi, chcą się bawić, jak to w swoich zabawach szczurzych i tak dalej, i tak dalej. I ten pan właśnie wpadł na to, żeby stworzyć im tak zwany rat park, czyli park takiej rozrywki, po prostu taki raj dla szczurów, czyli miały swoje zabawki, miały jedzenie, miały wszystko, co szczur mógł, o czym mógł marzyć, miały też przestrzeń do zabawy, miały siebie nawzajem i stworzył tam możliwość dla tych szczurów do tego, żeby brały właśnie morfinę lub wodę. I chcieli sprawdzić, czy szczury w takich wewnętrznych warunkach będą w ten sam sposób uzależnione, jak tamte wcześniejsze, które były w nienaturalnych warunkach. I się okazało, że szczury, które żyły w raju tak naprawdę szczurzym, nie miały potrzeby sięgać aż tak po morfinę. Po prostu od czasu do czasu sobie tam coś zabierały, ale wolały sięgać po wodę i żyć swoim życiem. I jaka tu jest analogia? Jeżeli nie tworzysz życia, które kochasz, jeżeli nie żyjemy życiem, nie otaczamy się, nie stworzymy sobie warunków do tego, żeby być szczęśliwymi, czy spełnionymi, czy w jakiś sposób po prostu zadowolonymi z życia, to dużo chętniej i dużo bardziej jesteśmy podatni na uzależnienia lub sięgania po używki, coś, co daje nam jakąś pozytywność, tak? I tutaj mm, zaczynam od tego eksperymentu, żeby pokazać też, że my jako społeczeństwo mm, w wartościach rzadko kiedy mamy, że mamy być szczęśliwi, czyli mamy mieć spełnione życie.
I możesz sobie zadać teraz pytanie, ile rzeczy dziennie, tygodniowo robisz, które po prostu kochasz. I to nie chodzi tutaj o pieniądze i to, jaki masz portfel, czy to robisz na wakacjach daleko stąd, czy tutaj w swoim własnym domu tworzysz miejsce, które sprawia Ci radość, które sprawia, że się cieszysz życiem. To ile rzeczy jest w Twoim życiu, które kochasz? Bo jeżeli nie tworzysz aktywnie rzeczy, których kochasz, to to ma robić? To oczywiście nie mówię tutaj o dzieciach, mówię tutaj o dorosłych ludziach i o tych ludziach, którzy mają już na to wpływ. I zadaj sobie teraz szczere pytanie, ile rzeczy w tygodniu, w ciągu dnia robisz, które kochasz? Ile aktywnie rzeczy tworzysz, żeby kochać swoje życie? I czy to nie jest najlepszą terapią na wszystko? Czy kreujesz życie, które kochasz? To, czego ja tu uczę, może Cię triggerować, może spowodować frustrację teraz nawet pytając to, bo powiesz, o nie, nie mogę, bo nie mam tego, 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 tego. Tak, jesteśmy właśnie uzależnieni też od negatywnych emocji, które dosłownie mm, w też w naukowy sposób można pokazać, że mamy neurony w głowie, które odpowiadają za to, że im częściej reagujemy z czegoś, tym nasz mózg częściej tego będzie poszukiwał. Jeżeli nie jesteśmy nauczeni tego, żeby tworzyć, a nie odtwarzać to, co stare i na przykład nie jest y, tym, co chcemy, to tutaj musimy świadomie to stworzyć i to wymaga od nas tej właśnie pełnego skupienia, tej świadomości, żeby zobaczyć rzeczy, jakimi są i przestać ignorować życie, które na przykład może nie do końca w tym momencie Cię um, uszczęśliwia, ale jeżeli wiesz, że możesz to zmienić, to co to za problem? Zapytasz, jak ja mogę to zmienić? Jest tak, tak, tak. A ja mogę Ci podać przykłady ludzi, którzy nie mieli, mieli mniej niż Ty i stworzyli życie, które kochają. I stworzyli życie, które chcieli. I stworzyli rzeczy, które chcieli w swoim życiu. Zapytaj się siebie, na czym się skupiasz na co dzień, o czym myślisz, co tworzysz, jakie są Twoje działania, Twoje zachowanie. Nasze zachowanie pokazuje, jakie mamy nieświadome mm, instrukcje w sobie, bo sami je sobie dajemy i, i później poprzez nie funkcjonujemy. Możemy je zmienić. Jest to do zmiany, tylko to wymaga właśnie naszego wyboru. Czy chcemy tworzyć życie, które kochamy, czy chcemy narzekać i mówić, że się nic z tym nie da zrobić. Ja też tak miałam, też byłam w takim miejscu, dlatego mówię to z pełną empatią i szacunkiem, bo chcę jak najwięcej ludzi wyciągnąć z tego pomysłu, że nic nie da się zrobić, bo to nie jest prawda. To nie jest prawda. To jest prawda, jeżeli w to naprawdę wierzysz, będziesz z tego działał, bo nasze zachowanie jest zgodne z tym, w co wierzymy.
I teraz, jeżeli wierzysz w to, że nic się z tym nie da robić, jakie będzie Twoje zachowanie? Będziesz w ogóle robił coś w tym kierunku, czy po prostu pomyślisz, nie ma sensu i nic z tym nie zrobisz, a potem sobie udowodnisz, że tak naprawdę nic się nie da z tym zrobić. Czy będziesz szukał rozwiązania i będziesz szukał sposobu na to, żeby to zmienić? Bo pomyślisz sobie, nie, coś się da z tym zrobić. To jakie będzie Twoje zachowanie? Tutaj mówimy o efektach, o konkretach i to, co ja przekazuję w kursie Odkryj alchemię rzeczywistości, który jest takim początkiem do zrozumienia tego, jak my funkcjonujemy, jak my działamy i wrócenia do tego, do tej mocy w sobie, do tego, że mogę coś zmienić, do tego, że nie jestem bezsilny czy bezsilna w tym, co i jak wygląda moje życie, jak ja się czuję. Bo nasze emocje i nasze y, zachowanie jest tylko do tej pory instrukcją, którą do tej pory sam sobie stworzyłeś w swoim życiu. I nie jest to Twoja wina, w tym sensie nikt nas tego nie uczył, nie byliśmy tego świadomi, jak to działa. Dzisiaj mamy już tą wiedzę, jest poparta i nauką, i właśnie takimi eksperymentami, i nie tylko duchowością i rozwojem, ale właśnie wręcz eksperymentami z tym, jak działają neurony, jak działają, jak działa kwantowa fizyka i tak dalej. Można o tym poczytać. Ja tutaj będę Ci przekazywać mm, konkretne już zastosowanie tego, a nie uczyć Cię o neuronach czy kwantowej fizyce, bo to nie jest y, moja pasja. Moją pasją jest, żeby przekazywać konkretne praktyki, konkretne zastosowanie tego, że możemy wszystko zmienić na takie, jakie chcemy. E, I to był taki krótki wstęp. <laughs> O czym chcę Ci dzisiaj powiedzieć? Jak w takim razie pokochać swoje życie? No oczywiście tworzyć życie, które kochamy. Czy tworzysz życie, które kochasz? Czy to jest Twoim e, głównym sposobem, pomysłem na życie? Czy myślisz o tym, żeby coś się komuś podobało, żeby być wartościowym, żeby zasługiwać, żeby ktoś Cię zauważył, żeby, mm, żeby należeć do grupy? Zauważ swoje intencje, bo to są nasze tak zwane rany, czy dysfunkcje, czy cień, nazywają to w rozwoju i w, w psychologii przeróżnie. I, i ta część nas, którą każdy z nas ma, ponieważ ona wychodzi z dziecięcych, z naszych dziecięcych instrukcji, które sami sobie stworzyliśmy po to, żeby funkcjonować w społeczeństwie i czuć się kochanym, czuć się mm, bezpiecznym i tak dalej. Tak jak dziecko potrzebuje bezpieczeństwa, potrzebuje miłości, potrzebuje, żeby przetrwać po prostu. Więc w tym czasie, kiedy jesteśmy dziećmi, nie mamy tego logicznego umysłu, który potrafi zrozumieć, co tak naprawdę na przykład ktoś chciał od nas albo nie chciał. I dziecko szuka sposobów na to, żeby należeć, żeby czuć się kochanym, żeby czuć się bezpiecznym. Nieważne, w jakiej sytuacji się wychowywałeś, czy nawet w bardzo złych warunkach, czy, czy bez rodziców, czy z rodzicami i tak dalej. Chodzi o to, że każdy z nas, nawet jak ma najlepszych rodziców na świecie, zawsze tworzy też tego typu instrukcje, tylko każdy ma je troszkę inne i w inny sposób. I to jest część nas. Tak się kształtujemy jako ludzie. Tylko potem my dajemy moc tym ranom dziecięcym, których, które często w ogóle yy, w rozwoju wpadamy w taki wir niekończącego się naprawiania tego, a w ogóle nie zajmujemy się tym, że tak naprawdę już teraz możemy tworzyć życie, które kochamy i tylko rozumieć to, co jest tu i z tego nie funkcjonować. Nie funkcjonować w takim sensie, że jeżeli jesteś tego świadomy, jeżeli wiesz, co tutaj masz, to, to nie jesteś w stanie nie, nie mieć do tego dystansu, bo ty już jesteś dorosłym człowiekiem. Większość ludzi na tym świecie funkcjonuje z tych dziecięcych ran nieświadomie i po prostu jesteśmy jak trzy, cztery, pięć, sześciolatki, które cały czas żyją ranami. Nie ma w tym nic złego. Każdy z nas to czasem ma, szczególnie jak jest głodny, albo nienajedzony, albo niewyspany i wtedy jest <laughs> warto iść spać. Ale ja mówię o takim czymś, że jeżeli jesteś w stanie zrozumieć, co to są te rany i rozpoznać je i wiedzieć, z czego one wynikają, one wtedy nie są straszne. Dopóki myślisz, że musisz je naprawiać i coś z tym jest nie tak, dopóty będziesz nieszczęśliwy, bo tak jak jest noc i dzień, to w nocy śpisz, w dzień funkcjonujesz. Tak samo tutaj masz swoją taką, w cudzysłowie, noc, którą jeżeli rozumiesz, że to jest po prostu noc i nie dawaj temu uwagi takiej, nie chodzi mi tutaj o ignorowanie absolutnie. Chodzi mi tu o zr- pełne zrozumienie tego, że to jest okej, że to jest po prostu część nas, ale nie musisz w niej funkcjonować i możesz się nauczyć, jak funkcjonować z tej, z tego dnia w sobie, czyli z tych supermocy, bo te wszystkie nasze rany mają zawsze tak zwany, tak zwaną polaryzację. I, i ta na przykład osoba, która czuje się niewartościowa i myśli, że musi cały czas na coś zasłużyć, też jest inna, inna bo są, jest ich kilka, jest, czy muszę zasłużyć, muszę być wyjątkowy, muszę być perfekcyjny, muszę być wartościowy, należeć, być kochanym i tak dalej. Jest kilka mm, tych ran i ja na nich, o nich mówię na kursie, żeby je w sobie zauważyć. To osoba na przykład, która jest, czuje się, że nie należy, będzie robić wszystko po to, żeby należeć, ale kiedy jesteś tego świadomy, że masz tą ranę, tą dysfunkcję, zwał jak zwał, ale tak naprawdę to też nie jest nic złego, to jest część nas, To druga strona medalu tej dysfunkcji na przykład to jest supermoc tego, że taka osoba potrafi bardzo zjednać sobie ludzi, potrafi komunikować się z ludźmi, potrafi rozumieć innych ludzi, wręcz zanim oni się rozumieją. W tym sensie, że taka osoba ma bardzo wysoką empatię na przykład i on, jej supermoc, jeżeli wykorzysta ją właśnie w ten, w ten pozytywny sposób, może naprawdę potrafić zjednywać sobie ludzi, potrafić yy, jakby współpracować z innymi i tak dalej, i tak dalej. I wszystkie te nasze rany mają polaryzację pozytywną. I jeżeli Ty nie wiesz, kim jesteś i jakie Ty masz w sobie potencjały i te rany i myślisz, że z nimi jest coś nie tak, dopóty będziesz ze sobą walczył i będziesz myślał, bo niestety często też jesteśmy uczeni, że, że te rany to jest coś złego, to trzeba naprawić, to trzeba przepracowywać, to trzeba to i, i tracimy życie na to, zamiast tworzyć życie, które kochamy, a tego być tylko świadomym, a jeżeli coś nam przeszkadza w tym, bo te rany na przykład są rzeczywiście aktywne i są jakimiś traumami wręcz, są na trasie do tego, że chcemy coś stworzyć, co kochamy, co jest naszą prawdą, co jest naszym spełnieniem. Wtedy tylko są narzędzia do tego, żeby to zmienić, te instrukcje w bardzo szybki sposób. I to się nazywa struktura kreatywna. Nie zaczynamy od naprawiania, bo jeżeli zaczynasz od naprawiania siebie, to dajesz sobie instrukcję, że jest z tobą coś nie tak i dajesz sobie instrukcje, które cały czas będą Cię kręcić w kółko. Jeżeli naprawisz sobie wartość siebie, znajdziesz coś innego, bo będziesz dalej się naprawiał. Nasza nieświadomość, czyli podświadomość działa bardzo e, trochę jak komputer. Ona nie ma rozeznania, że coś jest dobre, złe, dla nas pozytywne, czy jak się czujemy. Nasza nieświadomość, jeżeli dajemy jej instrukcję, że trzeba się naprawiać, ona będzie Ci cały czas szukać sposobu na naprawianie się, mimo że tam nawet nie ma co naprawiać. I tak właśnie działa nasz umysł. Jeżeli zrozumiesz, jak działa Twój umysł, to będziesz mieć do tego dystans i będziesz wiedzieć, jak tym zarządzać. Ale dopóki nie wiesz, jak tym zarządzać, no to rzeczywiście można popaść w jakieś różne stany, ponieważ myślimy, że to jest prawda o nas i później z tego funkcjonujemy i później się wkręcamy, a życie, które kochamy, po prostu dla nas w ogóle nie istnieje i nie jest dla nas wartością ani niczym ważnym, bo większość świata funkcjonuje na razie z rozwiązywania problemu i żeby to zmienić, wymaga to skupienia i otaczania się tą wiedzą, bo tak jesteśmy uzależnieni od naprawiania się, od cały czas grzebania w czymś, co nie ma potrzeby grzebania. I nie mówię tutaj o osobach, które naprawdę mm, może nie są stabilne emocjonalnie, mają choroby psychiczne i tak dalej. Mówię tu o osobach takich jak Ty i ja, które e, funkcjonują normalnie na co dzień i chcą po prostu żyć na całość, a część ich jakby jest e, przeciwna temu. I żeby to zmienić, ja właśnie tego uczę. Ale nie chodzi tutaj właśnie o taką zmianę, że my coś naprawiamy. Absolutnie nie. Uczysz się, jak kreować życie, które kochasz i te rzeczy zaczynasz rozumieć i one już tobą nie mm, zarządzają. To ty tym wszystkim zarządzasz. I to jest proces, ale ten proces jest jak budowanie fundamentów. Jeżeli zaczniesz budować te fundamenty, już nic tego nie zburzy, a na tym będzie powstawać Twoje życie, a nie na tym, co wcześniej, z naprawy i, i, i jakiegoś piasku po prostu budowanie fundamentów. Także nie budujemy tutaj domku na piasku, a budujemy fundament stania mocno na ziemi, ale równocześnie kreowania wszystkiego, co chcesz, bo wiesz, że na wszystko masz wpływ. Wracasz do swojej mocy, czyli wiesz, kim jesteś, wiesz, jak sobą zarządzać, wiesz, że nic cię nie zatrzyma, bo się dokładnie rozumiesz i masz dystans już do tych ran. Wiesz, kiedy one wychodzą, wiesz, kiedy nie, a jeżeli wychodzą, to wiesz, co z tym zrobić. I nie bierzesz tego personalnie, która jest tak zwanym rozwiązywaniem problemu, jak ja to nazywam. Cały czas jesteś w ranach, cały czas próbujesz je naprawić, spełniać warunki do tego, żeby po prostu iść po coś, co chcesz. W strukturze kreatywnej uczymy się tego, że kreujemy, co chcemy, a po drodze, jak coś nas zatrzymuje właśnie na przykład z tych ran, to wiemy, co z tym zrobić i idziemy naprzód, bo zmieniamy te instrukcje. Także życie jest w Twoich rękach i możesz wybrać jedną ścieżkę albo żyć tą, do której zazwyczaj większość z nas trafiała i tak jesteśmy nauczeni funkcjonować. Dlatego zmiana w ogóle na życie, gdzie <laughs> jest to niekończące się tworzenie czegoś, co kocham, co nie znaczy, że nie ma wyzwań, co nie znaczy, że te dysfunkcje nie wyjdą, co nie znaczy, że nie pojawiają się trudne sytuacje w życiu, bo wszyscy kreujemy i co nie znaczy, że nie znajdą się też w tobie czasami ciężkie emocje, ale ty je rozumiesz, ty wiesz, jak nimi zarządzać i to w ogóle nie ma nad tobą mocy i to jest powrót do mocy. Kiedy jesteś kreatorem swojego życia, rozumiejąc się totalnie i wiesz, jak sobą zarządzać do tego, żeby iść po to, co chcesz. Bo jeżeli tworzysz życie, które kochasz, to czy da się być nieszczęśliwym?
Ale takie naprawdę, które kochasz, a nie takie, które wychodzi z dysfunkcji, czyli udowadniania komuś. To nie jest prawda. To nie jest szczęście. Szczęściem jest, kiedy robisz coś naprawdę z pełni szczęścia, po prostu. Brzmi płytko, bo jesteśmy nauczeni, że musi być mm, wręcz cierpienie, żeby móc po prostu docenić to szczęście. I nie jest tak, że nie ma polaryzacji. Jesteśmy na świecie, gdzie jest i dobro, i zło. Jest i noc, i dzień. Są i dobrzy ludzie, i ludzie, którzy chcą pomóc. Jest wszystko na tej planecie. Ale to ty swoim skupieniem tworzysz swoją rzeczywistość. A przez to masz wpływ na wszystko wokół ciebie. Więc na czym warto się skupić? Jeszcze podsumowując, chciałam Ci powiedzieć odnośnie tych szczurów, że one, będąc w środowisku, które oczywiście tutaj akurat stworzyli im ludzie, ale Ty jesteś w stanie sam stworzyć sobie środowisko, które będzie dla Ciebie pozytywne i takie, które jest dla Ciebie po prostu Twoim spełnieniem, szczęściem, bo dla każdego to jest coś innego, to jeżeli tworzysz dla siebie swoje szczęście, to nawet jeżeli stanie się coś przykrego, ciężkiego, ale też rozumiesz swoje emocje, to nie ma takiego znaczenia, to nie zmienia nic w Twoim życiu, żeby się załamywać. I tutaj mówię o naprawdę głębokim zrozumieniu tego tematu, nie o takim pustym afirmowaniu czy przekonywaniu siebie tak na takim poziomie tutaj. Mówię o tym, że kiedy naprawdę jesteś w sobie, masz zintegrowane wszystkie części siebie, swojej świadomości, które wiedzą, wiesz jak nimi zarządzać, wiesz jak funkcjonować i masz to zaufanie do siebie, że wiesz naprawdę, że cokolwiek by się nie działo, zawsze możesz zmienić swoją sytuację życiową, to nie ma czegoś, co może cię yy, ściągnąć w dół. Także do takiej wiedzy Cię zachęcam, do takiej wiedzy Cię zapraszam. Ja dzielę się wiedzą, którą moi mentorzy nazywają drugą szansą w życiu i zgadzam się z nimi, bo do momentu, kiedy nie dotarłam do tej wiedzy, z którą nigdzie się nie spotkałam, poza trzema ludźmi, których mogę, do, do, których mogę polecić książki i one są wszystkie po angielsku i są w ogóle nieznane na takim znanym rynku, to do momentu, kiedy nie dotarłam do tej wiedzy, niewiele zmieniałam w swoim życiu. I teraz wiem, że jeżeli ja mogę, to wiem, że każdy może i wiem, jak to działa, wiem, jak mogę Ci w tym pomóc, wiem, jak mogę Cię w tym wesprzeć. Ja jestem praktykiem dziennym i trenerem takich właśnie ludzi, którzy chcą już żyć na całość, chcą żyć życiem, które kochają, chcą tworzyć wszystko, co jest w ich potencjale i w ich spełnieniu.
Nie jestem dla ludzi, którzy myślą w połowie, a może tak chcę pożyć troszkę lepiej. Nie. Ja jestem dla tych, którzy są gotowi iść po naprawdę swoje spełnienie i, i to jest jak najbardziej możliwe dla każdego człowieka, który jest już na to gotowy i jest w stanie przyjąć nowe informacje i nowe praktyki, które zmienią ten nasz umysł, który jest skupiony cały czas na rozwiązywaniu problemu, żeby zmienić to skupienie w końcu na to, co chcemy i z tego funkcjonować, a tą część jakby po prostu rozumieć i mieć do niej dystans i wiedzieć, jak wracać do tego skupienia, bo zawsze czasami będzie nas ciągło tam, dopóki uczymy się nowego funkcjonowania. Także to też trzeba mieć do tego dystans, wiedzieć, jak sobą zarządzać i jak sobie w tym pomagać na początku, szczególnie kiedy ten proces w nas zmiany tej struktury, tego skupienia um, tworzymy. Także jeżeli Cię zaintrygowałam, zapraszam do kursu, zapraszam do grupy na Facebooku, która jest darmowa, gdzie możesz po prostu dołączyć, poobserwować, posłuchać. I zapraszam Cię, bo moją misją jest to, żeby każdy człowiek korzystał ze swojego potencjału, przestał się sabotażować, wiedział, jak funkcjonuje i szedł po swoje życie marzeń, bo im nas więcej, tym będziemy mieć naprawdę wspanialszy świat dla nas wszystkich. Trzymaj się.